Rozdział pierwszy. Fakty na temat polecania. Niech sobie ludzie mówią, co chcą. Prawda jest taka, że w biznesie nie ma żadnych tajemnic ani sekretów. Są tylko prawdy, których nie nauczyłeś się jeszcze stosować w praktyce. Ta książka pomoże ci podjąć na ich podstawie konkretne kroki. Pomoże ci połączyć innowacyjność i działanie w celu osiągnięcia wzrostu. Zacznijmy jednak od krótkiej lekcji fizjologii. Chcesz wiedzieć, dlaczego generowanie poleceń okazuje się jedną z najskuteczniejszych, a jednocześnie najbardziej ulotnych form marketingu? W ludzkim mózgu znajduje się niewielki ośrodek zwany podwzgórzem. Odpowiada on za sterowanie takimi emocjami i uczuciami jak pociąg seksualny, pragnienie i głód, instynkt macierzyński, agresja, przyjemność, a także w pewnym stopniu skłonność do polecania czegoś innym. Podwzgórze ceni sobie gratyfikację. To w tym ośrodku rodzi się przyjemność płynąca z czynienia dobra i bycia za to docenianym, a także nasza potrzeba odwoływania się do czegoś większego i ważniejszego niż my sami. W nim należy upatrywać źródła społecznej motywacji do polecania. Człowiek jest fizjologicznie uwarunkowany do polecania czegoś innym. Właśnie dlatego tak wiele firm z powodzeniem stosuje tylko tę jedną strategię, odnosząc dzięki niej sukcesy. Fakt numer jeden. Ludzie polecają, ponieważ czują taką potrzebę. Jeżeli należysz do ludzi, którzy nie mają śmiałości rozmawiać o poleceniach, a co dopiero o nie prosić, powinieneś uświadomić sobie kilka następujących rzeczy.